Szanowni Państwo, również wojna, militaria. Militaria też się przeniosły na pracę zdalną. Widać to na przykładzie ostatniej wojny ukraińsko-rosyjskiej. I mi się to przypomniało ostatnio, jak miałem 18 lat i byłem na komisji wojskowej. Pojechałem na komisję wojskową i pan, który był na komisji orzecznikiem, mówi do mnie: nie pan poruszy ręką. I ja tak, wiecie, tak symbolicznie jednym palcem. I on mówi: no, nie jest tak źle. I uwaga, dał mi kategorię D. Kategorię D, czyli niezdolny do służby w czasie pokoju. I ja mówię, czy jest pan pewny, że to jest odpowiednia kategoria? I on taki oburzony mówi: proszę pana, wy młodzi jesteście bezczelni. Każdy ma coś. Płaskostopie, skolioza, zanik mięśni. Ile można? A potem mówi do mnie: zresztą to nie są już takie wojny, jakie pan widział w telewizji, że się jeździ czołgiem. Teraz prawdziwa wojna jest w internecie.